Siemanko!
Siemanko, cześć wszystkim. Dzisiaj Wam pokażemy mały taki raj w Toronto, Centre Island. Naprawdę przepiękne miejsce.
Wow!
Centre Island to jest bardzo mała wyspa, na którą się można dostać promem albo taksówką wodną. Promy są państwowe, kosztuje $9 za osobę w dwie strony, tylko trzeba się naczekać i są duże kolejki. No i ten prom jest załadowany też na maksa. Taksówki wodne, te mniejsze, co tutaj widzicie, kosztują $13 w jedną stronę. Praktycznie się na nie nie czeka, tylko podchodzicie, płacicie, siadacie i chwilę czekacie albo od razu płyniecie. Nieraz sami, nieraz na pusto pływają, także no jest znacznie bardziej komfortowo, tylko że drożej. Jest to naprawdę fajne, ciekawe miejsce na wyskoczenie sobie na cały dzień. Nie jest duże, można to obejść w jeden dzień. Można wypożyczyć sobie kajaki, tak jak tutaj widzicie, bądź łódki. Też jest przepiękny widok na panoramę Toronto z tej wyspy. Są różne miejsca widokowe. Są też przepiękne polanki z pięknym widokiem na Toronto, na których są miejsca ze stolikami i grillami, które się bukuje wcześniej. Zazwyczaj trzeba tydzień wcześniej czasu zabukować miejsce i palenisko i małą opłatę się wprowadza. Także macie zarezerwowane na pewno, jak pojedziecie, to wiecie, że wam nikt tego nie podsiądzie i nie wynajmie. Zawsze i wszędzie można poznać ciekawych ludzi. Tutaj poznaliśmy Zoe, która przyjechała tutaj na 3 miesiące z Anglii. Wcześniej była w innych krajach, między innymi w Tajlandii. Tym razem tutaj na 3 miesiące i od ponad 2 lat jest cyfrowym nomadem. Jest tu sporo ciekawych rzeczy dla dzieci, więc jest wesołe miasteczko, samochodziki, wyciąg krzesełkowy i różne inne atrakcje dla dzieci, dlatego jak tutaj przyjedziecie, to na pewno dzieciaki będą zadowolone.
Excuse me, where did you rent it?
Okay, thank you.
Prócz kajaków można sobie wynająć tutaj różnego rodzaju rowery. Tak jak tutaj widzieliście, chłopaki jechali na jednym rowerku. My wynajęliśmy Dwuosobowy, są też różne inne tandemy i na większą ilość osób tak samo. 4 widziałem osoby jechały, czy nawet więcej. Także no, można sobie zwiedzić całą rodzinką tutaj tą wyspę. Na godzinę kosztuje wynajęcie 22 dolary i pod tym dachem się naprawdę fajnie jedzie. Także polecam, bo fajne doświadczenie. Jest tu sporo fajnych ukrytych miejsc, można zatrzymać się, tak jak tutaj widzicie, na kawę i przekąski, lody. Jest też sporo restauracji i fast foodów, także głodni na pewno nie będziecie. Mi się wydaje, że są ceny troszeczkę wyższe niż na lądzie w Toronto. No i widoki są przepiękne, no. Poukrywane miejsca są takie fajne. No i na przykład tak jak tutaj widzicie, przepiękne miejsce z panoramą na Toronto. No, jest to dosyć mała wyspa i jak ktoś jest aktywny, to spokojnie można ją obejść sobie w jeden dzień. Są tutaj normalnie domy, ludzie tutaj mieszkają. Są też mariny, czyli mają też swoje łódki, cumują sobie tutaj, czy trzeba mieć slot tutaj w tym miejscu, plus po stronie jeszcze Toronto. Albo ewentualnie korzystać z tego promu i taksówek. Kupno działki i wybudowanie się na Toronto Island jest niezwykle trudne, ale praktycznie nawet niemożliwe w tradycyjnym takim sensie, jakim się kupuje nieruchomości w innych częściach Toronto. Wynika to z bardzo specyficznych zasad zarządzania gruntami i nieruchomościami na wyspach, które regulowane są poprzez Toronto Island Residential Community Stewardship Act z 1993 roku. Nie da rady tu kupić ziemi, tylko dom i można wydzierżawić grunt. Wszystkie grunty na wyspach należą do prowincji Ontario i są dzierżawione. Mieszkańcy posiadają fizyczne domy, które stoją na tej ziemi, ale samą działkę dzierżawią od prowincji poprzez specjalny podmiot Toronto Island Residential Community Trust Corporation, tak zwany trust, nie? Dzierżawy są tu długoterminowe, obecnie trwają do 2092 roku. Jest bardzo ograniczona liczba domów. Znajduje się na tych wyspach tutaj, bo to nie jest jedna wyspa, tylko 262 domy. Lista oczekujących jest niewielka. Aby mieć szansę na zakup domu i dzierżawę gruntu, musisz znaleźć się na specjalnej liście oczekujących, która zarządzana jest przez ten trust. Ta liczba jest ograniczona tylko do 500 nazwisk i otwiera się tylko raz na 2 lata. Kolejna tura otwarcia ma być 1 października 2026 roku. Chętni muszą zgłosić się na loterię, a tylko niewielka liczba nazwisk jest dodawana do listy za każdym razem.
Czekanie na liście może trwać dziesiątki lat. Niektórzy czekają od samego początku istnienia trustu w 1994 roku. Także sobie wyobraźcie, jakie to jest trudne w ogóle coś tutaj kupić, nie? Także to jest dla nielicznych. No nie jest to łatwe. A poza tym w zimę, jak my mieszkamy w centrum, pół godziny na piechotę od tej wyspy. Także w zimę, jak idziemy nad jezioro, to jest tam znacznie zimniej nad samym jeziorem niż pół godziny piechotą w centrum. Więc ja nie wiem, czy bym chciał kupić sobie taką działkę, na której w zasadzie można być tylko no w lato, bo w zimę to tylko i wyłącznie z dala od tego jeziora, bo wieje stamtąd naprawdę wiatrem i to zimnym takim wiatrem. Poza tym wyobraźcie sobie, jak już jakimś cudem byście, nie wiem, może kogoś podkupili, jeżeli się da, i albo na przykład dostali opcję już pobudowania takiego domu, wydzierżawilibyście działkę swoją, to teraz sobie wyobraźcie, wszystko do całej budowy tego domu musielibyście przetransportować na tą wyspę. To są dodatkowe koszta. To jest nietania impreza naprawdę, nie? Później to trzeba było mieć oczywiście swoją łódkę tak samo, żeby się tutaj dostawać, no bo promem cały czas pływać albo tymi taksówkami wodnymi to też jest problem. I na przykład jeżeli tutaj przyjedziecie kiedykolwiek zwiedzać sobie tą wyspę, bo jest fajnie, naprawdę się tutaj świetnie spędza czas, jest przepiękne, malownicze miejsca, jak jest ładna pogoda, to są też plaże przepiękne. A to musicie brać pod uwagę to, że na przykład ta taksówka, jak tutaj widzicie na zdjęciu, na wideo i promy, one tylko kursują do specyficznej godziny. Jeżeli już jest chyba do 11, nie jestem w 100% pewien, ale na pewno tutaj możecie, jeżeli się nie wyrobicie na ostatni, no to utykacie tutaj do następnego dnia rana. Także jeżeli jesteście no, właścicielem takiego gruntu i mieszkania, to fajnie było mieć swoją łódź, którą możecie sobie zacumować i sobie pływać kiedy chcecie. Także kupno domu to raczej nie, a jeżeli chodzi o wycieczki na 1 czy 2 dni, to jest świetna sprawa. I taka jedna mała ciekawostka, jak tam pojedziecie, to nie bądźcie zdziwieni, jeżeli pójdziecie na taką jedną plażę, bo ktoś może do was kompletnie nagi przyjść, bo to jest jedna plaża nudystów, także zorientujcie się w terenie, zanim pojedziecie. Tu mam dla was fajną ciekawostkę. Widzieliście już kiedyś takiego baristę, robota, który zastępuje człowieka? Jak nie widzieliście, to zobaczcie, czy tam u was w okolicach coś takiego już nie występuje, bo tutaj w Toronto są takie roboty, które można znaleźć na ulicy. Wygląda, jakbyście podchodzili do bankomatu. 24 godziny, 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku. Obojętnie o której godzinie przychodzicie, wklepujecie sobie, co chcecie zamówić Co zamawiacie na dotykowym wyświetlaczu i zaraz Wam to wyjeżdża kubeczek, nalewa się, co tam zamówiliście i sobie odchodzicie, pijecie bez ingerencji człowieka. A w Toronto i jego okolicach tutaj dynamicznie rośnie liczba robotów, szczególnie w sektorach takich jak gastronomia i logistyka, logistyka i produkcja w zasadzie. W Toronto działa także co najmniej 6 automatycznych pizzerii, Pizza Frono oraz 14 bezobsługowych sklepów spożywczych, takich jak Aisle 24. Też jest fabryka BMW, nie wiem, czy wiecie, w Stanach Zjednoczonych, która pierwszy raz w historii zatrudniła humanoidy i taki humanoid może zrobić 1000 operacji na jednym ładowaniu. Wchodząc na linię montażową, ma ogólnie wiedzę już takiego człowieka, który przepracował tam całe życie. No i wiadomo, humanoid wygląda jak człowiek. Nogi, ręce, głowa, czyli może pracować w miejscach, w których pracowali ludzie wcześniej. Także zastępuje ich, nie pozywa właścicieli do sądu, nie chodzi na kibel na pół godziny i tak dalej, i tak dalej. Nie? Ogólnie w magazynach w Ontario do 2030 roku będzie przeznaczone 710 milionów na robotykę.
CC. Your rose latte is ready. It was my pleasure to serve you today.
What you think about the subject? Brainwashing subject?
It is. You're exactly right.
Zgadnijcie, ile te 100 kg złota jest teraz warte. Tak mniej więcej. No macie 3 sekundy. 3, 2, 1. Mniej więcej jest teraz warte 40 tam parę milionów złotych, 43. Ale jakbyście kupili to złoto w 2000 roku, to byście wydali tylko 3,8 miliona na to złoto. Tutaj fajna architektura, nie? Fajnie to wygląda. Jak stolik na nogach, mówią. Jest to najstarsza i największa uczelnia artystyczna i projektowa w Kanadzie, założona w 1876 roku jako Ontario School of Art. Teraz pokażę Wam fajną restaurację i kilka fajnych posiłków, ale zobaczcie tu, mieliśmy zarezerwowane miejsca i zobaczcie, jaka jest kolejka. Jeszcze restauracja nie jest otworzona, a już ludzie się zbierają, czekają na wejście. Szaleństwo.
Tak wygląda jedna z sal, które tutaj są ogromne i zawsze wypełnione ludźmi, dlatego też kolejki są przed otworzeniem tej restauracji, bo zwyczajnie można później czekać godzinę, żeby siąść. Na początku w tej restauracji dostaje się takie wielkie naczynie i dwa dzbany z herbatą. I tą herbatą to jest wrzątek, obmywa się wszystkie naczynka i pałeczki. Takiej wielkiej ostrygi jeszcze w życiu nie jadłem. Ta jest akurat zrobiona na parze z czosnkiem, czymś ostrym i szczypiorkiem. Bardzo wielka ta ostryga i przepysznie też smakuje z czosnkiem, czymś ostrym tutaj i nie wiem, chyba to jest szczypiorek. Bardzo wielka, na parze zrobiona, przepyszna ostryga. Beef z warzywami i grzybami, bardzo mięciutki, w bardzo fajnym sosie. Takim troszeczkę sojowo jakimś tam, nie wiem, ale smakuje przepysznie. Tutaj takie egzotyczne owoce, to akurat jest tańsze. Nie wiem, nie próbowałem jeszcze tego. A czy wy próbowaliście duriana? Czy czuliście, jak to smakuje? No nie jest jakieś takie bardzo odrażające, nie? Jest trochę cuchnące, ale nie jest nic specjalnego też, nie? Tutaj fajne rzeczy, to są te jeżowce takie czarne, kulki takie, na które można nadepnąć, bo to jest to mięsko ze środka. Bardzo drogie, nie? 29,99 za taki mały kawałek. No i najlepszy kokos, jaki do tej pory piłem, no to są te już przygotowane do otworzenia w ten sposób, tylko się wbija tą taką rurkę do środka i przebija się to, wkłada się słomkę i można od razu pić. Ten akurat był no mega taki orzeźwiający. Jeszcze naprawdę tak dobrych nie piłem. Nie wiem, może to od sezonu zależy.
Very, very good.
OMG.
OMG.
So good.
Dziękuję, do widzenia.
Tak, dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Tutaj jeszcze kawałek wiosny macie. Kwitnące czereśnie. Do zobaczenia, hej!